Jeśli chcesz szybko i tanio kupić najlepsze coinsy na rynku, zapraszam na stronę poczujzłoto.pl oraz aukcję w serwisie Allegro. Wiele możliwości płatniczych, w tym PaySafeCard, PayPal, PayU oraz SMS. Wpisując hasło szprytny przy zakupie otrzymasz 5% coinsów gratis. Polecam! Witam serdecznie, z tej strony Przemek Szprytny, a to jest kolejny pack opening. Nowa drużyna tygodnia, więc nowe otwieranie paczek, a to otwieranie dzięki uprzejmości poczujzłoto.pl, strona, która najtańsze i najlepsze coinsy na rynku transferowym posiada. Oczywiście rynek transferowy, jeśli chodzi o coinsy w ogóle dla FIFA 15, FIFA World, tam możecie je kupować, ogólnie polecam. No i mam nadzieję, że dzięki właśnie otrzymanym przez tę firmę coinsom uda mi się kogoś dobrego trafić, kiedy korzystałem ze swoich coinsów. Tego szczęścia było mało, może teraz będzie go nieco więcej. Oczywiście chciałbym trafić tego najlepszego z całej drużyny tygodnia, czyli Franka Riberiego. Czy to mi się uda? Zobaczymy. Dziś 5 paczek za 50 tysięcy monet, a więc w sumie 250 tysięcy coinsów przeznaczymy na co? Na to, by trafić kogoś dobrego. No miejmy nadzieję, że będzie to nam dane, a więc bez zbędnego przedłużania zaczynamy. Pierwsza paczka, 50 tysięcy monet, wielkie boom i chcę informa i dostaję Mandżukicza, dostaję także Trolla Hazarda. Zobaczmy, co jest dalej, może jakiś ciekawy duplikat. Znając moje szczęście, to takiego nie będzie. No i właśnie tak jest. Diouf, którego uwielbiam, także wyślę go na listę transferową, bo w klubie go już posiadam. Jakieś oczywiście błędy zdarzają się w samej grze. Ten zawodnik, naprawdę jego statystyki są bardzo ciekawe. Musiałbym kiedyś stworzyć sobie skład właśnie z ligi holenderskiej, tak samo z ligi portugalskiej, która swoją drogą według niektórych jest bardzo OP. To była pierwsza paczka, za moment druga i kolejne 50 kafli. Okej, przed nami druga z 50 paczek, 4 do końca. Trzymajcie kciuki, pamiętajcie, co było mówione w poprzednim odcinku. No co było mówione, kto trzyma kciuki, ten sprawia, że trafiam coś dobrego. I niestety, tylko Higuain, tylko on wśród najlepszych zawodników w tej paczce. Zobaczmy na duplikaty, jest Jack Wilshere, ale on na pewno humoru mi nie poprawi. Ale mamy Lorda. Lord sprawia, że na naszych twarzach pojawia się uśmiech. Dobra. Jeżeli ktoś ogląda teorię wielkiego podrywu, to właśnie to był taki sheldolowaty uśmiech. <laughs> Paczka numer 3 już za moment. Póki co bez szczęścia, no miejmy nadzieję, że to pojawi się właśnie przy otworzeniu tej oto paczki. John Terry, David Luiz, Baines, Cahill, dużo obrońców. No ale nadal dobrej karty jak nie było, tak nie ma. No o tych to już nawet nie warto nic mówić.
Przedostatnia paczka, 50 tysięcy monet po raz przedostatni ucieka z naszego konta. W paczce mamy Thiago Silva. No proszę, w końcu zawodnik z jakimś dobrym overallem, a także Cazorla, Isco, Benteke, Lallana. No niewątpliwie najlepsza z dotychczasowych paczek, ale nadal bez czarnej karty, nadal bez takiego wielkiego boom, które mogłoby naprawdę zamieszać na moim kanale. No to co, lecimy z ostatnią paczką. Ja zamykam w tym momencie oczy i liczę, że mamy niebieską, jaką niebieską, czarną kartę. Jest porażka, totalna porażka. Vermaelen, Fabio Coentrao. Mam nadzieję, że wy macie więcej szczęścia niż ja, jeżeli otwieraliście paczki za 50 kafli. Napiszcie, co takiego trafiliście. No ja zapraszam was już teraz na kolejny pack opening sponsorowany przez poczujzloto.pl, który pojawi się na moim kanale już wkrótce, znów za 250 tysięcy monet, także będzie grubo. No i miejmy nadzieję, że znów będą jakieś specjalne paczki, które będę mógł otworzyć. Tymczasem żegnam się z wami, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał i do następnego razu. Trzymajcie się, cześć!